Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun Poland w serii filmów Wing Tsun w metaforach. Mamy już nowy rok, 2020, więc musimy go zacząć jakimś naprawdę dobrym cytatem, a cytat, który pięknie się wpisuje w tą część roku, jaką teraz mamy, czyli koniec jednego, a już dokładnie początek drugiego, brzmi następująco. Jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Heraklit z Efezu. Piękny cytat, idealny na ten okres. Jak byśmy go mogli sobie skomentować? Jak chciałbym go Wam skomentować pod kątem Wing Tsun, i pod kątem naszego życia codziennego. Czego oczekujemy od Wing Tsun? Przede wszystkim oczekujemy satysfakcji, poczucia samorozwoju, tego, że cały czas idziemy do przodu, tego, że cały czas jesteśmy w tym lepsi. Jak tutaj odnaleźć się z tą stałą i z tą zmienną? Często ludzie jakby postępują w ten sposób, zwłaszcza z tego, co ja widzę w XXI wieku. Trochę chodzą na karate, trochę chodzą na kung fu, trochę chodzą na boks, trochę chodzą na zapasy, trochę na brazylijskie jiu-jitsu i cały czas są w tej zmiennej. Ale gdzie jest ich stała? No i tu się nastręcza problem. Ja widzę to tak, że tą stałą to jest jakaś dziedzina, w której chcemy być coraz lepsi. Ale żeby być coraz lepszym, trzeba stosować różnego rodzaju metody treningowe, żeby ten progres był coraz szybszy. W kung fu jest dokładnie tak samo. Jakby trening dzielimy na takie podstawowe elementy, jak trening form, trening walki, chi sau, no i ćwiczenia wzmacniające. Są to dziedziny, które w różnych stopniu, w różnych proporcjach przypadają różnym osobom do gustu. Na przykład są tacy, co uwielbiają aplikacje. Są tacy, co uwielbiają chi sau. Są tacy, dla których trening fizyczny jest jakby podstawą, reszta jest tylko dodatkiem. Ale skupiając się tylko na jednej, jakby tej części treningu, nie możemy wzmacniać czy ulepszać całego naszego kung fu. Jak na przykład na to można spojrzeć? Jeżeli ktoś uwielbia uderzać w tarczę i ma taki plan, załóżmy codziennie 1000 ciosów albo co drugi dzień. Jeżeli tak będzie ćwiczył przez miesiąc, na pewno poczuje dużą zmianę. Ale jeżeli ten trening będzie przez rok, to te 1000 ciosów, które aplikuje swojemu ciału, już nie będzie tak jakby efektywne w tym całym treningu. Może warto wtedy trochę zmienić ten trening. Może skrócić serię. Może nie uderzać tylko na worek, a może uderzać na tarczę.
Może uderzać krótszymi seriami. Z kopnięciami może być bardzo podobnie, tak? Ktoś sobie zaplanuje zawsze 100 kopnięć. Ale przecież te 100 kopnięć możemy wykonywać po 20 w serii, po 10, po 15, po 5. Musimy cały czas obserwować, czy cały czas progresujemy. Na przykład chcemy być świetni w walce, ćwiczymy aplikację, ale potem sprawdzamy, że brakuje nam tego refleksu, tego wyczucia, tego czasu reakcji. Więc może warto wtedy troszeczkę skupić się na chi sau. Może warto, żeby wyczyścić ruchy, znowu poświęcić czas formom. Jak widzicie, cały czas musi następować zmiana, żebyśmy osiągnęli tą stałą, którą w wypadku osób trenujących jest progres. Progres samego kung fu, jak i również rozwój czy samorozwój. Moi drodzy, a jak ja bym to odniósł do życia codziennego? Wypadałoby określić sobie najpierw stałe. Tak? Każdy chyba z nas ma potrzebę poczucia radości, satysfakcji, bezpieczeństwa, miłości. Czyli to są nasze stałe. Teraz trzeba byłoby określić drogi, które nas do tych wartości doprowadzają. Ale żeby określić te drogi, to najpierw musimy mieć tę odwagę, żeby ruszyć w tą podróż, która nas tam doprowadzi. Ja to odniosę na przykład do sytuacji, kiedy mamy ten pasek od spodni, który nam jakimś cudem się kurczy. Tak? I nagle okazuje się, że te dziurki w tym pasku się nam przesuwają. I co? No i wiemy, wypadałoby coś zrobić, no ale to przecież może na wiosnę, bo to zima to taki czas, kiedy ta waga przybiera. Przecież lato spędzimy aktywnie i tak dalej, i tak dalej. Więc czekamy, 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 ale czekając nie wprowadzamy nic nowego. I nagle okazuje się, że po roku czasu ten pasek się jeszcze skurczył. Więc mamy potrzebę, nie podchodzimy do tego pod kątem pracy, tylko pod kątem bierności, takiego biernego wyczekiwania. Również w relacjach z ludźmi, tak? Chcemy, żeby coś było lepiej, żebyśmy kogoś poznali, żebyśmy z kimś nawiązali jakąś dobrą znajomość, być może przyjaźń, ale nasze środowisko znajomych jest takie same. Więc nie ma tej zmiany. Nie ma tej zmiany, nie jesteśmy w nowym otoczeniu i jak tutaj oczekiwać pewnego, no właśnie, pewnej zmiennej, która nas na nowo uszczęśliwi albo spowoduje, że będziemy radośniejsi. A relacje z ludźmi, których już znamy, mamy takich kolegów, koleżanki z czasów szkolnych, z czasów studenckich, czasem może aż z okresu piaskownicy. I kiedyś było tak fajnie z tym Tomkiem, z tą Kasią, z tą Basią, z tym Krzyśkiem, a teraz nam się jakoś to nie układa. To jest przecież to samo. Nasza relacja z drugim człowiekiem jest jak taki balon. Jeżeli go nie dopompowujemy, to ten balon zaczyna tracić to powietrze i flaczeć.
I nasza relacja dokładnie tak samo z tym drugim człowiekiem zaczyna tracić na wartości. Więc jeżeli chcemy mieć jakąś stałą w życiu, to musimy na nowo i na nowo i na nowo ją w jakiś sposób budować, wzmacniać, stymulować, rozwijać i tak dalej. Dokładnie jak w treningu. Nie bójcie się pracy, bo kung fu oznacza ciężką pracę. Nie bójcie się zmian, bo zmiany mogą nam przynieść coś lepszego. Ale pamiętajcie, że żeby osiągać coś lepszego, musimy wiedzieć, do czego dążymy, czyli musimy mieć jakąś stałą. Nawet jeżeli ta zmiana będzie nieudana, nie należy tego traktować w kontekście porażki. Po prostu jest to informacja, jest to lekcja na przyszłość. Ta droga jest zła, tą drogą nie podążaj. Staraj się szukać nowego rozwiązania. Podsumowując, już wiemy, co trzeba robić, żeby spełnić hasło na każdy nowy rok. Nowy rok, nowy ja. Na pewno już to zrobię lepiej. No trzeba pracować, tak? Tak samo jak ja. Pracuję na Wasze subskrypcje, czyli stałą będzie to, że nasz kanał trwa, będziemy na nim publikować nowe filmy, a zmieniać się będzie, mam nadzieję, liczba subskrypcji i liczba widzów. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.